Deor opowiedział mi o twoich poszukiwaniach Baldora. To było odważne, właśnie takiego heroizmu potrzebuję. Dokładnie, dokładnie. Ale to płatna praca. Pozwól, że wyjaśnię. Jako historyk zawsze uważałem Solstheim za intrygujące miejsce. Wiele razy wyprawiałem się do starożytnych ruin, których pełno na tej wyspie.
Dlaczego nigdy się nie ożeniłeś, Baldurze?
Poznałem te ruiny tak dobrze, że mógłbym narysować ich mapę z pamięci.
Bo mam już żonę i nie chcę zazdrosny.
Tak?
To dlatego od razu zauważyłem nowe przejście.
I jak ta twoja tajemna żona się nazywa?
Chyba do starego grobowca.
Na imię ma
Pewnie otworzyło się podczas trzęsienia ziemi po jednej z erupcji Czerwonej Góry.
ciszej, bo cię usłyszy i się wścieknie.
Chętnie przyjrzałbym się bliżej, ale w tych starych ruinach może czaić się niebezpieczeństwo, a ja nie jestem awanturnikiem. Zapłacę ci, jeśli będziesz mnie tam chronić. Wkrótce tam wrócę. Jeśli cię to interesuje, spotkajmy się w ruinach i spróbujmy coś znaleźć. A teraz idę spakować się na wyprawę. Niesamowite, prawda? Ten grobowiec był ukryty przez, no, kto wie jak długo. Pewno przez wiele wieków. Mamy przed sobą. Rozejrzałem się trochę i jedyną ciekawą rzeczą jest ta inskrypcja i przełącznik pod nią. Nie wiem, czy potrafisz czytać w smoczym języku, ale to chyba jakaś zagadka. Ofiara przybliży cię do tego, czego szukasz. Ciekawe, co to znaczy. Patrz pod... Podłoga jest usiana trupami. Ciekawe, czy to palenisko ma coś wspólnego z zagadką. Zobacz, co uda ci się wymyślić. Rozejrzę się, może znajdę coś użytecznego.
Dobra robota. Zdaje się, że możemy iść w każdą stronę. Wygląda na to, że wiesz, co robisz. Więc może idź przodem, co? Zastanawiam się, jak długo starożytni Nordowie budowali ten grobowiec. Mądry człowiek wie, że należy uciekać.
A ty co tu robisz? Teraz z tym skończymy! Nie lękam się śmierci.
Uwaga! Mamy towarzystwo.
Przykro mi, ale nie dajesz mi wyboru.
Musisz zarobić na
Nie mogę zachować się inaczej.
Trzy kolumny. Nie ma tu nic ciekawego poza tą tabliczką. Rzućmy okiem na inskrypcję. Wszyscy ludzie muszą umrzeć często z własnej winy. O, brzmi dość ponuro. Ta inskrypcja odnosi się pewnie do kolumn.
Trzy kolumny otaczające jedną pośrodku. Może są jakoś połączone. U góry są też jakieś świecące kamienie. Trochę przypominają rysunki, które widziałem na przedmiotach zwanych kamieniami uderzeń. Postaraj się coś wymyślić. Przyjrzę się bliżej tym kolumnom. No może coś przeoczyłem. A, o to chodzi. W takich chwilach historia naprawdę I proszę, teraz przekonajmy się, jakie tajemnice czekają na nas w następnym pomieszczeniu.
Ty co tu robisz?
Zajmij.
To był błąd. Kolejne zwycięstwo.
Przyjrzyjmy się runom. Runy trochę się rozmazały, ale chyba zdołam przetłumaczyć tę inskrypcję. Opisano tu strażnika, który pokonał kogoś o imieniu Mira. Jeśli dobrze to odczytuję, znajdę.
Pewnie możesz wyjść przez jeden z tych sarkofagów. Ruszajmy. Miejsce to wspaniałe znalezisko. Przepraszam. Pewnie razem z układanką czeka nas tu kolejna zagadka. Idź tą drogą, nie wracaj tam, gdzie byłeś. Ciekawe. Jestem pewien, jeśli chodzi o dwie rzeczy. Po pierwsze, zagadka prawdopodobnie odnosi się do tych płaskich, kwadratowych kamieni. A po drugie, nie zbliżę się do nich. Jeszcze tylko 5. Miejmy nadzieję, że kiedy trafisz ostatni... I... Wspaniale! Brama się otworzyła.
Nie dajesz mi wyboru.
Spójrz, kolejna ściana z napisami w języku smoków. Sprawdźmy, co tam napisano. Te napisy opowiadają o strażniku, który inspirował ludzi i smoki. Ciekawe, czy ten strażnik był człowiekiem, czy smokiem. Zdaje się, że w murze otworzyło się ukryte wejście. Prowadź. Bez wątpienia to ta sama tradycja, co w grobowcach draugów w Skyrim. Dobra, dobrze, przekonajmy się, co dalej. Na 9 bóstw! Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Zdaje się, że te platformy są stworzone. Nie zatrzymuj się i nie patrz w dół. Oczywiście możesz patrzeć dokąd chcesz. Miałem wątpliwości, że dobrze na drugą stronę. Sprawdźmy, co nas czeka dalej.
W takich chwilach historia naprawdę ożywa. Tylko mi się zdaje, czy te platformy poruszają się trochę szybciej? Cieszę się, że te platformy pojawiają się, kiedy po nich przejdziesz. Nie chcę przechodzić. Te platformy na pewno poruszają się szybciej. Będą Zdaje się, że ta jest jeszcze szybsza. Pamiętaj, koncentruj się, a przede wszystkim biegnij.
A, sala opowieści. Można je znaleźć w wielu starożytnych grobowcach Nordów. Na tych ścianach zapisano chyba setki lat historii. Szkoda, że są zbyt Zdaje się, że potrzebny jest jakiś klucz. Może te połówki szponów będą pasować, jeśli połączysz je ze sobą. Zdaje się, że można przesuwać te pierścienie. Może na tych rycinach jest wystarczająco dużo czytelnego tekstu, byśmy poznali szyfr. Ach tak, coś tu jest. Pierwszy ma coś wspólnego z bryzą albo wiatrem. Drugi wspomina o nocnym niebie i księżycu. Trzeci ma coś wspólnego z ogniem. Tekst wspomina też coś o łuskach. Tylko tyle mogę odczytać. Sprawdzę resztę, może trafię na coś jeszcze. A ty sprawdzaj kombinację. Zastanawiam się, jak długo starożytni Nordowie budowali ten grobowiec. I proszę, ani przez chwilę w ciebie nie wątpiłem. Zobaczymy, co jest dalej.
To nie mogło zakończyć się.
Aha, kolejna inskrypcja w języku smoków. Ciekawe, co tu napisano. Pozwól, że przez chwilę przyjrzę się tym runom. Znowu wzmianka o strażniku. Myślę, że właśnie stoimy w jego grobowcu. Napisano tu, że był lojalny, a w nagrodę znalazł honorową śmierć. Fascynujące. O, Kadi! Zdumiewające. Prawdziwy smoczy kapłan. Przez całą karierę historyka nie przypuszczałem, że ujrzę coś takiego. To zapewne Walok. Chyba zbudował to miejsce dla siebie, żeby czuwać nawet po śmierci. W rzeczy samej. Wiem, że smoczy kapłani podobno byli potężnymi ludźmi, ale tego się nie spodziewałem. Chyba zobaczyłem wszystko, co chciałem. A tobie udało się dotrzymać umowy. Obiecałem ci zapłatę. Oto ona. Chyba poświęcę trochę czasu na przestudiowanie tej ściany słów. Napiszę wspaniałą księgę. To się nazywa przygoda. To z pewnością grobowiec dość rozbudowany. Pewnie powstał dla smoczego kapłana, który w swoich czasach osiągnął wielką sławę. Zdaje się, że cieszył się sporym szacunkiem zarówno ludzi, jak i smoków, ponieważ pokonał zdrajcę o imieniu Miraak. Może Miraak też był smoczym kapłanem żyjącym w tym samym czasie, co ten strażnik. Zapewne zbuntował się przeciwko własnemu zakonowi. Po tej porażce Miraak został wygnany na Solstheim, a ten strażnik miał go pilnować. Myślałem o tym i wydaje mi się, że tak. Sądzę, że to starożytni przodkowie Skalów zbudowali ten grobowiec dla swojego władcy, smoczego kapłana, którego nazywali strażnikiem. Prawdopodobnie byli to starożytni Nordowie, którzy zamieszkali ze smoczym kapłanem na Solstheim. Rozdzieleni z ludźmi na stałym lądzie, rozwinęli własną kulturę i stali się skalami, których dziś znamy. Oczywiście to tylko teoria i przypuszczenia. Może nigdy nie poznamy prawdy. Dobre pytanie. Po części pewnie po to, by trzymać z daleka niechcianych gości. A może mają stanowić próbę, aby do komory grzebalnej dotarli tylko godni. A któż to wie? Nie wiadomo, co kierowało smoczymi kapłanami i smokami, którym oddawali cześć.